Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w kolejnym odcinku z gry Amnesia Rebirth. I ostatnio my tutaj mamy... Mieliśmy takie jakby pierwsze spotkanie z potworem, w sensie pierwsze takie... Mamy pierwszą lokację, w której ten potwór naprawdę gdzieś tu chodzi. I ja się, szczerze mówiąc, cykam. Nie miej halunów. Mi się wydaje ta arma armata być dobrą opcją. Ale no nie ma szans. I dlaczego to... A nie, to się włączyło po prostu. Aha, po prostu gdy pchaliśmy się włączyło. Dobra, już myślałem, że się znowu mi zużyła ta latarnia, nie? Ja właśnie próbujemy tam się dostać niżej i ja nie wiem, czy jest tu w ogóle coś, co by mogło być ciężkie. Ale w ogóle stwierdzam, że pomimo tego, że ta gra nie ma jakby mózgu, w sensie nasza postać nie, nie ma wskaźniku tej psychy, to jakby ten wskaźnik psychy jest chyba taki na bieżąco, mam wrażenie. Jak nam się robi takie coś na ekranie, to już jest źle. I mi się to nie podoba tak bardzo. Że z drugiej strony to... Jakby to jest kamień. O! To może dlatego. O, uda ci się? No, wyłaź. Bo przez ten kamień nie możemy pchać. Chyba nie muszę czymś konkretnym tego wyciągać, co nie? To nie mam, nie mam nawet czym. W ogóle to mogę do, dolać, ale... Weź, patrz, światło, światło. A to mogę zgasić te światło, mam rozumieć? Okej, czyli czuję, że chyba naprawdę jak jest światło, to normalnie tego potwora to może chyba przyciągać jednak. I po to możemy je gasić też. Oj. No we. Skaczę. Patrz jak skaczę. Jak to w ogóle wygląda od spodu? A... W ogóle czy mi się wydaje, że to jakby jednego koła nie ma? Tu są koła.
This looks heavy enough.
A z drugiej strony... A.
Just to get it moving.
Dobra, bo rozumiem, że mamy znaleźć koła. Tylko... Gdzie to może być? Tam jest jakaś dziura. W ogóle mam wrażenie, że ten potwór się w tych dziurach przemieszcza. <laughs> A czy wy mnie... O, może od tej, tej drugiej armaty mogę to wziąć, te koła. W ogóle to mogę cofnąć ją, ale... Jak wziąć te koła stąd? No we... Pomocy. Koła chcę... Wy... O, tu jest koło. Ej. Idź sobie. Idź. O, zbloczyłem się o coś. Gro. Ej, ale serio się zbagowałem. E, super. Ej, serio. No. E, dobrze, ja wam powiem, że musiałem e, wczytać grę w ogóle, poprzedni zapis i jestem w ogóle teraz tak w zasadzie przed zrobieniem czegokolwiek w tej lokacji. Więc po prostu beka, naprawdę super, że gra mnie tak zbagowała aż w taki sposób, co nie? Ale no cóż, w sensie za dużo tutaj nie zrobiliśmy. Jedyne co jest problemem, to jest to, że nie mamy pozapalanych e, świateł w różnych miejscach, ale to może wyjść w sumie e, na dobre, tak na jedno. Teraz ja mam pytanie, gdzie był ten pokój z tymi gośćmi? Ale naprawdę stwierdzam, że naprawdę się mega teraz wkurzyłem na, te, na ten błąd, bo ja byłem tu już w takim klimacie naprawdę e, w ogóle tego, nie? Mm, no już się właśnie zaczynałem bać, a tu mi gra nagle e, tak baguje mnie, że e, muszę cofnąć save'a i w ogóle ten save był właśnie przedtem w ogóle. Naprawdę nie spodziewałem się, że taki bug może mi się wydarzyć, co nie? Ale gdzie oni byli? Tak serio, bo... Bo ja się gubię. Tak, my tu mamy powtórkę z rozrywki, ale to trudno. Ech. Tu? Tak, tu to było. Ja teraz się boję, że mnie zbaguje się. Pomocy. Teraz dotknę tego. O.
These poor bastards didn't die fighting.
A tu się powtarza scenka. No.
Look at this chap here. Suicide.
Why? Why would they do that? Look, what's this? They drew straws.
No sorry, że tak jeszcze raz to musicie patrzeć, ale w sumie nie chciało mi się poprzez te wszystkie lokacje tylko przechodzić po to, żeby mieć scenkę w nich, nie? Gdzie on jest? Światło. Zapalmy tutaj. I... Ach, no i nigdzie nie mogę zapalić. Dlaczego gdy odpalam zapałkę, to nigdzie nie ma? Dobra, to mamy koła. O, i teraz nam to ten kamień samo wywaliło do, w ogóle. Dobra. No to teraz to możemy pchać. W ogóle weź mi ten kamień. Dobra, no to myślę, że możemy wrócić do zabawy. Mam wrażenie, że ten hałas tego w ogóle mega...
Name of God. Well, I guess that worked.
Tylko ja, mi się wydaje, że to potwora nam tutaj sprowadzi. Który i tak już tu był, ale no... Ale jest, jesteśmy przy radiu. Dobrze, progres. Tu nas raczej nie może stenteczyć, skoro to jest radio. Siemka.
Hello? Hello, Doctor, are you there?
Yes, yes, I'm here. Ava, is that you?
Oh, thank God. It's Tasi. Tasi Trianon.
Miss Trianon? Tasi? Ah. Are you well?
Yes. Well, no. Not really, not at all. I can't, I can't remember anything. I'm pregnant. I'm lost. S- Salim, a fort. I'm in a fort. We were here before, I think. I don't know. Doctor, where are you?
We have found help. People, a village. But uh, Yasmin, she's not well. The fort. Yes, the fort. Go through the mountain pass, and it is maybe an hour beyond there.
The mountain pass. Yes, yes, I see the village here on the map. Oh, thank God. But, um, Doctor, please, there's something else. I, uh, I keep blacking out. It, it, it feels like I'm losing control.
I am aware of your recent problems, Miss Trianon. In fact, it is exactly your situation that you must get help, or it
Doctor?
Tasi, you must as quick as you can.
May still be a chance.
Doctor!
Okej.
Doctor Metzier!
Czyli się nie dowiemy, dlaczego e, tracimy, się no, przestajemy pamiętać, co się dzieje i w ogóle tracimy nad sobą kontrolę i potem nie pamiętamy urywku, co się stało. Ale ogólnie to czyli oni są dalej gdzieś na tej pustyni, tylko znaleźli pomoc i ta pomoc jest tutaj, więc trochę daleko, bo musimy pójść tak i tak i po drodze jest jeszcze jedna lokacja. Ale najpierw tak musimy się wydostać z tej aktualnej. Więc e, przed nami długa droga, ale przynajmniej mamy cel już. Czy tam było... Tak, tu było, tu była oliwa. Ale tutaj ten potwór jest i w ogóle on mówił, żebyśmy byli, że jak najszybciej jak potrafimy. To może właśnie z tego powodu tego potwora, to może coś, w ogóle coś może jakoś...
There's bound to be something useful. Oh, can't we just get out of here? This place gives me the creeps.
They're dead and gone. Can't hurt you now.
Ah, Jesus! Jonathan, look out! The door! Get to the door! Everyone! What do we... What do we do? The keys! Lock the damn door!
Okej, czyli potwór ich zaatakował, ale w ogóle ja mam wrażenie, bo ten doktor, ten doktor na pewno o czymś wie i on chciał nam powiedzieć, dlaczego mamy te... Dlaczego, dlaczego tracimy kontrolę. I w ogóle często my tracimy kontrolę i w ogóle nam się pokazuje nam ryj tego potwora i mi się wydaje, się ryj potwora, może nie typowo potwora, ale to taka ten dziwny, dziwna twarz. Y, może my jesteśmy jakoś z tym potworem połączeni, bo on taki trochę był przerażony, tak mi się wydaje, jak nas usłyszał. W ogóle też liczył, że jesteśmy kimś innym niż jesteśmy. No cóż, zawiedliśmy go najwyraźniej. <laughs> Ale no... Na razie ten potwór nas tak tylko podpuszcza trochę. Bo tak nam jakoś jeszcze nie wyskoczył bardziej. Ale to dobrze. Bo tylko tak jakoś trochę nam rączkę pokazuje i takie rzeczy. Ja stwierdzam, że ja... On tu jest! Chciałem powiedzieć, że cykam się tych dziur, ale ja... Dobra, uciekamy. On tu jest! Ale on nam wyskoczył teraz. Właściwie ja tu miałem mówić właśnie, że... O dziury... O Jezu, uciekłem. O Boże.
He is. Look.
O Boże, ale w ogóle z, bo te, z tych dziur on te rączki yy, czasami wystawia, nie? Jest tak, bałem się, że on mi może jakoś mnie, nie wiem, złapać mnie przez tę dziurkę, a on po prostu tymi drzwiami wyszedł.
O Jezu, zaczyna się. Że nie ukrywam, że trochę mój jakby strach trochę... Jezu, muszę zapauzować. Trochę opadł przez tego buga, co miałem. Ale chyba, chyba jednak dalej się cykam tak trochę. Ale, to, ale właśnie ten bug mnie mocno zabolał. W sensie, no niby to jakoś nie musiałem dużo nadrabiać, ale no... Wkurzyłem się trochę. On tam jest. Ale... Fuck. Aha.
Fuck. Oh. I think...
Okej.
I think it stopped.
Właśnie się tak trochę dziwiłem, bo on łupał w te drzwi, a te drzwi są jakby loadingiem, nie? A chyba tak nie może być, żeby on przez drzwi, które są loadingiem pomiędzy lokacjami przeszedł.
Shit, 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 shit!
Pack your leg!
I can make it! Get them through! It's coming! It's coming! Okay, come on! Move it!
Malik!
Malik, goddammit, get over here!
Dobra, strzelali do tego potwora i to nic nie dawało.
We ran from that thing, that ghoul, after it killed Jonathan. We escaped. Through the big gates into the pass.
No to ja mam pytanie, skoro my wszyscy, się oni wszyscy tutaj uciekli, razem właśnie z tą Tassi, to dlaczego Tassi znowu jest tutaj, nie? I oni tą bramą uciekli, nie? Tylko że ona tego nie przesunie.
No.
Ach, jaki jest nasz cel? Drzwi. No to dużo wiemy. Ale dobrze, skontaktowaliśmy się z doktorem. Ojej, oj. Ja obstawiam, że na takiej otwartej przestrzeni, gdzie w ogóle jest jasno, to raczej ten potwór nas nie będzie męczył. Tylko raczej w takich ciemnych zaułkach, nie? Ale to jest zamknięte, te drzwi. Te drzwi są zamknięte i ja bym chciał tam się dostać. Radio. A my wzięliśmy je. Tylko nic nie możemy zrobić. To jak ja mam otworzyć te drzwi? Ale w ogóle... Ale tu mogę wejść dalej, nie? Oj. Dlaczego ja mam wrażenie, że my musimy tam coś zrobić, tam gdzie ten potwór jest? <laughs> Ja nie chcę tam wracać. Ale taka prawda, że tutaj, gdzie jesteśmy, tutaj na dworze, no to my już tu byliśmy i trochę też pozwiedzałem i tu nic nie znalazłem, nie? Dlaczego mi się wydaje, że ja muszę dosłownie wrócić do miejsca, skąd uciekliśmy przed chwilą? Zobaczymy. <laughs> Ale ja nie chcę, tak szczerze. Już się ucieszyłem, że uciekłem, że tylko na chwilę się pokazał, ale... Ale dobrze, nie ma go tu. W sensie, no, teoretycznie.
Znaczy, no nie ma go w taki sposób, że nie stoi tutaj od razu i nas nie zniszczy, nie? Ale ja... Jezu, to zwłoki. Uff. W sensie, uff, no to niedobrze, ale... Ale ja mam wrażenie, że musimy wejść tam, skąd on przyszedł. Bo po coś się to otworzyło. Mamy coś. Co to jest? Eee, Saltpeter. A sharp salt-like substance found in the... Okej, ale co mam nam dać substancja solopodobna? Zapałki. Dziurka. Mm. Jakieś wskazówki? To tą solą mam użyć na to? Ale no, ja w ogóle jak uciekałem przed tym potworem, to ja nawet nie zauważyłem tego wisielca tu. On tu jest! Jezus! On tam był!
One, one.
On tam znowu był. Ja nie chcę. Ratunku. Proszę, powiedzcie, że już tu mogę użyć tej soli jakoś. Ale skąd ja wiedzieć, co zrobić z tym? Nie, no to nic nie da. Chyba że na te drzwi. Może to jakoś... Ale nie, co ma sól nam na drzwi zrobić? Jezu, ptak odleciał. Jakiś. Ale to jest dobry znak, bo gra nam pokaz... Gra jakby odpaliła nowy skrypt. Nie, nie mam tego tu użyć, no w sumie. Ja nie wiem. Bo ja nie chcę wracać tam, gdzie ten potwór znowu. Chwila. Ja znowu tu wejdę. Tak, ja nie wiem, czy wchodzenie w te samo miejsce, gdzie był potwór co chwilę, to jest dobry wybór. Ciekawe, czy to mogę na jakichś drzwiach użyć. Że on jakby chodzi czasami. No stąd wzięliśmy to. To solo podobne coś. A, to jest zamknięte teraz. Okej, czyli gra mi mówi przynajmniej, że tam wracać się nie muszę.
Jego słyszę. Je- jego słychać w ścianach. Ja już wiem, skąd go właśnie słychać. Dobra, po raz kolejny się nie pojawił. On ma mnie tak straszyć właśnie. Na razie on chyba nie ma mnie za bardzo zabić. Że pewnie gdybym nie uciekł, to by mnie zabił. Ale ma tak straszyć mnie powoli. No to nie, no to my wychodzimy stąd. Mamy solo podobną substancję. I wszystkie drzwi są pozamykane tutaj, więc jestem przynajmniej pewien, że tutaj nic do roboty nie ma. Oj, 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 tylko ja mam wrażenie, że on teraz będzie tam straszył. Dobra. A chwila, bo to jest otwarte teraz. Do tego radia. Okej. A tutaj? Chwila, bo tutaj uciekliśmy w tę stronę. I to gdzieś tu coś jest? Stąd przy... zwaliliśmy się tu z góry jakoś, nie? Czy tu? Chwila, gdzie my e, zapalić chcę? Co ci jest? O, zwłoki. Spokojnie, zwłoki to nasz najmniejszy problem. Ja w ogóle zapalę tę lampę. Tu nic nie ma, ale stąd spadliśmy gdzieś, nie? Jezu, weź nie drzyj się, bo ja się zaczynam cykać. Stąd spadliśmy mniej więcej. Eee, I tu poszliśmy potem. To chwilę, jak to się stało, że... A, bo teraz to jest zamknięte. Okej. Czyli tutaj przychodzi pomiędzy tymi miejscami nie możemy. Ale dobrze, myślę, że to, że to jest otwarte w ogóle wejście tutaj, to jest jakiś znak. Że jakiś progres się przynajmniej dzieje. Ale... A tu też nie... Teraz nie mogę tu. Okej, dobrze. Dziękuję, Gierko, za to, że mi pokazujesz, że tu nie ma sensu już jednak przychodzić. Może chwila, bo ten ptak odleciał stąd. To może ten... Ten czołg coś ma nam sugerować? Coś tu była łapka przez chwilę. O, tu jest! Dobrze, ma nam sugerować. Okej, to czy ja w ogóle źle patrzyłem? W sensie... No, może tu muszę użyć tego. Nie. Mogę to przesunąć. Nie mogę tego otworzyć tak. Chyba że od złej strony to się zabieram. Ach. O! Mogę wejść.
Czy my będziemy strzelać do tej bramy? O, haha. Podoba mi się to tak szczerze. Mm. To nie wiem, tutaj mogę soli użyć jakoś, bo to w ogóle się tak trochę nie rusza. A! O, klucz. Ale teraz mogę ruszać tym? Tak, mogę. Tylko że nie mam czym strzelić. Okej, dobrze. Mamy rozwiązanie, bo znaleźliśmy klucz, czyli ten klucz pewnie jest do tego ostatniego już budynku. <laughs> I tam pewnie znajdziemy coś do strzelania. Mhm. No to się cykam już. <laughs>
Shh, shh, little one. It was a dream. Just a dream.
Okej. Mm-hmm. Siemka. Notka. No tu też jakiś spis chyba. To chyba kolejny spis e, posiadanych przedmiotów. Zaopatrzenia naszego i w ogóle naszego, tego naszego, naszej ekipy.
I don't remember this place. It smells dead.
Super, że pachnie śmiercią, ale... Ale w sumie nie super, bo mi się to nie podoba. Czy my tam możemy zapakować... Chwila, czy mogę tu... Tak! Nasypałem tego solo podobnego.
Pretty sure I need more than that to make gunpowder.
Robimy ten! Robimy proch strzelniczy. Okej. Okay. No to ogólnie mówią nam, że musimy sobie połączyć ogólnie różne składniki. Order the salt. Okej. Okay. No to czyli tutaj zrobimy nabój do... E, zapalimy może. Zrobimy, robimy nabój do tego działa w czołgu. W sumie niepotrzebnie zmarnowałem tą zapałkę. Ale tu się czuję w miarę bezpiecznie, bo jest...
Shit! Ah!
Ja nic nie mówiłem, że tu się czuję w miarę bezpiecznie. Miałem powiedzieć, że czuję się w miarę bezpiecznie, bo jest jasno. <laughs> Ale to chyba nie jest wyznacznik. Prawie mnie zabiło... Zabiła ta kusza. Kolejna.
Charcoal.
O, tu mamy wungiel.
Ach. Tu palimy. Okej. Czy ja muszę coś tu, tego użyć? Eee, Okej. Tu mogę włożyć ten węgiel? Tak, bo my go rozdrobnimy, mam rozumieć. W którą stronę mam to? Tyle? Nie, chyba. A, my tak mamy... O, w tę stronę, dobra. Bo nie wiedziałem, w którą kręcić. Dobra. To zmieliliśmy węgiel. Ech. Te drzwi w sumie... Może odbarykadujemy. Zawsze jakaś opcja rotacji, co nie? Jakby nas potwór gonił. Tak. E, chcę włożyć ten... O, to tyle? Proszę, powiedzcie, że to tyle.
That's the saltpeter and the charcoal.
Aha, w ogóle...
Sulfur, saltpeter, charcoal.
E, no to jeszcze siarka jest nam potrzebna. E, tu gdzie to jest? W sensie chyba dalej. O, tu już mi się nie podoba.
Mother of God. What happened here?
Bardzo mi się tu nie podoba. Tu się wydarzyły złe rzeczy i dużo zwłok. O, tu jest światło. Tu jest bezpiecznie. W miarę, że coś czuję, że tutaj ten potwór się nieźle zabawił. Ale dobrze. Ja myślę, że to było na tyle. W następnym odcinku sobie machniemy ten ee, ten pocisk. No stwierdzam, że dość wolno to ogarniam, ale stwierdzam, że się trochę cykam. I tak trochę będę się kitrał, ale podoba mi się to, że zaczyna się rozkręcać giereczka. Więc dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.